Witaj, jestem Meridiana. Zapraszam Cię do świata moich medytacji i mis tybetańskich. Medytacja na udane popołudnie. Usiądź lub połóż się wygodnie w miejscu, gdzie nikt i nic nie będzie Ci przeszkadzało. Zamknij oczy. Weź powolny, głęboki wdech i z wydechem pozwól, by cały poranny pośpiech odpłynął. To jest Twój moment, Twoja chwila wytchnienia w środku dnia. Skieruj całą uwagę na swój oddech. Niech stanie się on spokojny i naturalny. Z każdym wdechem czujesz świeżość. Z każdym wydechem puszczasz to, co jest ci niepotrzebne. Poczuj, jak dźwięk misy delikatnie rozprasza napięcie. Każdy ton przynosi ukojenie. Twoje myśli cichną. Twój umysł staje się przejrzysty jak spokojna tafla jeziora.
Wyobraź sobie ciepłe, miękkie światło, które otula całe Twoje ciało. To światło niesie spokój i równowagę. Z każdym wdechem napełnia Cię nową energią. Z każdym wydechem uwalniasz zmęczenie i napięcie. Poczuj, jak rośnie w Tobie cisza i pozytywna siła. Zadaj sobie pytanie, jak chcesz przeżyć to popołudnie? Może z lekkością? Może z radością? A może z otwartością na ludzi i świat? W myślach powiedz sobie: wybieram spokój, wybieram wdzięczność, wybieram tylko dobre chwile. Poczuj, jak Twoje ciało odpoczywa w miejscu, w którym teraz jesteś. Jak swobodnie płynie oddech. Jak rytmicznie bije Twoje serce.
Pomyśl o jednej rzeczy, za którą jesteś dzisiaj wdzięczny. Pozwól, by to uczucie wypełniło Twoje wnętrze. To wdzięczność otwiera drzwi do spokojnego popołudnia. Powoli przenieś uwagę na swoje ciało. Porusz delikatnie dłońmi, porusz delikatnie stopami. Weź głęboki wdech i długi, miękki wydech. Kiedy będziesz gotowy, otwórz oczy. Uśmiechnij się do siebie. To popołudnie może być naprawdę dobre.